Ekologia to temat, o którym mówią wszyscy. Problem dynamicznych zmian klimatu, globalnego ocieplenia i związanych z nim konsekwencji jest podnoszony w mediach i w debacie naukowej. Zdarza się jednak, że dyskusja społeczna zamiast prowadzić do mobilizacji i wypracowywania konkretnych rozwiązań, jest hamulcowym postępu i źródłem bezowocnych sporów. Zespół polskich naukowców stworzył narzędzie, które nie tylko jest realnym sukcesem krajowej nauki, ale też szczęśliwie zalicza się do kategorii przydatnych, konkretnych i praktycznych rozwiązań. Zapraszamy do materiału z serii Sukcesy polskiej nauki, w którym przybliżymy autorską koncepcję podręcznika zmian klimatu. Na sam początek przyglądnijmy się problemowi, który adresuje raport w formie polskiego podręcznika. Pojęcie, które pobija rekordy popularności w kontekście dyskusji o zmianach klimatu i naszego wpływu na to zagadnienie, to ślad węglowy. Jest to miara wpływu, jaki konkretna działalność człowieka wywiera na środowisko pod względem ilości wytwarzanych gazów cieplarnianych. Gazy cieplarniane, takie jak dwutlenek węgla, metan i podtlenek azotu, zatrzymują ciepło w atmosferze i przyczyniają się do zmian klimatu. Ślad węglowy jest często wyrażany w jednostkach ekwiwalentu dwutlenku węgla, który reprezentuje całkowity wpływ wszystkich gazów cieplarnianych na środowisko. Przedsięwzięcia przemysłowe w znacznym stopniu przyczyniają się do powstawania śladu węglowego. Odpowiadają za to głównie procesy produkcyjne, transport i wytwarzanie energii. Z tego względu coraz częściej poszczególne rodzaje działalności przelicza się właśnie na ślad węglowy. Procesy produkcyjne emitują gazy cieplarniane na wiele sposobów, w tym poprzez wykorzystanie paliw kopalnych do zasilania produkcji, emisje z procesów chemicznych oraz emisje z odpadów. Przykładowo, produkcja cementu ma znaczący udział w emisji C O dwa ze względu na uwalnianie dwutlenku węgla podczas reakcji chemicznej, w wyniku której powstaje cement. Podobnie produkcja metali takich jak aluminium i stal wiąże się z procesami wysokotemperaturowymi, które emitują znaczne ilości gazów cieplarnianych. Transport jest kolejnym istotnym czynnikiem przyczyniającym się do powstania śladu węglowego. Spalanie paliw kopalnych przez pojazdy i statki uwalnia do atmosfery duże ilości dwutlenku węgla. Ponadto również sama produkcja i użytkowanie pojazdów przyczynia się do powstawania śladu węglowego. Jakby tego było mało, samo wytwarzanie energii jest również znaczącym czynnikiem przyczyniającym się do powstawania śladu węglowego. Większość światowej energii elektrycznej wytwarzana jest z paliw kopalnych, które uwalniają do atmosfery duże ilości gazów cieplarnianych. Odnawialne źródła energii, takie jak energia wiatrowa i słoneczna, są coraz częściej wykorzystywane jako alternatywa w celu zmniejszenia śladu węglowego związanego z wytwarzaniem energii. Wiemy już więc, w jakiej sytuacji znajdujemy się obecnie. Pora odpowiedzieć na pytanie, jak sytuację zmienia sukces polskich naukowców.
Publikacja Zmiany klimatu i adaptacja do zmian klimatu w ocenach oddziaływania na środowisko to kompendium wiedzy i narzędzie w jednym. Książka tłumaczy pojęcia, prezentuje obecną sytuację i proponuje zbiór dobrych praktyk. Zespół autorski tworzą Małgorzata Hajto, Zdzisław Cichocki, Agnieszka Kuśmierz i Jan Borzyszkowski. Ich narzędzie skierowane jest do autorów raportów środowiskowych, inwestorów, projektantów oraz do przedstawicieli organów ochrony środowiska. Publikacja została transparentnie podzielona na cztery rozdziały. Relacje pomiędzy przedsięwzięciem i klimatem oraz słownik najważniejszych pojęć czytelnik znajdzie w części pierwszej podręcznika. Część druga zawiera informacje na temat poprawnego przeprowadzania charakterystyki klimatu. Z kolei część trzecia poświęcona jest oddziaływaniu wybranych przedsięwzięć na klimat. Ostatnia, czwarta część, dotyczy oddziaływania klimatu na wybrane elementy działalności człowieka. Całość prac merytorycznych, które złożyły się na powstanie publikacji, nadzorował profesor Maciej Sadowski, określany tytułem Nestora polskiej klimatologii. To wieloletni ekspert Instytutu Ochrony Środowiska. Od prawie sześćdziesięciu lat zajmuje się hydrometeorologią, klimatologią i polityką ochrony klimatu. Był członkiem Rady Programowej Climate Institute w Waszyngtonie. Uczestniczył od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w przygotowywaniu procesu negocjacyjnego i negocjacjach tak zwanego protokołu z Kioto. Był kierownikiem Ośrodka Ochrony Klimatu, szefem Polskiego Zespołu Merytorycznego w trakcie konferencji klimatycznej w Poznaniu. Autorzy podręcznika przekonują do tego, co ich zdaniem od lat powinno być stałą praktyką w świecie biznesu. To znaczy do tego, że przy podejmowaniu decyzji należy rozważyć, czy ich skutki przyczynią się do łagodzenia zmian klimatu oraz budowania struktur społecznych i przestrzennych odpornych na te zmiany. To warunek przezwyciężenia kryzysu klimatycznego i praktyka, która dzięki publikacji będącej owocem współpracy krajowych badaczy jest o wiele prostsza. Podręcznik to także doskonały dowód na to, że badania naukowe dostarczają nowych podstaw ocen środowiskowych, a zarazem przypomnienie, że zmienia się polityka klimatyczna i jej cele. Dlatego wciąż należy weryfikować metodę oceniania, jak dane przedsięwzięcie oddziałuje na środowisko. Publikacja Zmiany klimatu i adaptacja do zmian klimatu w ocenach oddziaływania na środowisko jest także naukowym sukcesem na poziomie współpracy akademickiej. Powstała w ramach projektu realizowanego przez Instytut Ochrony Środowiska, ale w toku prac badacze otrzymali dodatkowe wsparcie ze środków pochodzących z Unii Europejskiej z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. I to już wszystko w tym materiale z serii Sukcesy Polskiej Nauki. Na naszym kanale znajdziesz dużo więcej materiałów poświęconych historii, wynalazkom i bohaterom polskiej nauki. Koniecznie zobacz inne nasze produkcje popularno-naukowe. Jeśli oglądasz nas w serwisie YouTube, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej nowej publikacji.